Witajcie wszyscy posiadacze komputerów, konsol oraz telefonów, z tej strony Kondi. Witam was w kolejnym odcinku serii z Farminga 25 na moim kanale. I muszę wam powiedzieć coś przykrego, gdyż dzisiaj wezmę sobie dużą pożyczkę, bo chciałbym bardzo zakupić sobie nowe pole i te nowe pole, które zakupię, to jest właśnie te, na którym aktualnie sobie chodzę, jak widzicie. I na tym polu chciałbym zrobić sobie orkę, więc w tym dzisiejszym odcinku to wszystko będziecie mogli zobaczyć, ale zanim do tego przejdę, chciałbym wam tylko przypomnieć, że jest to już 115 odcinek, a w poprzednim materiale pokazywałem wam rozrzucanie obornika, więc jeśli ktoś nie obejrzał tego poprzedniego odcinka, to serdecznie was tam odsyłam, a ja już, moi drodzy, lecę z tym całym koksem, bo muszę właśnie ogarnąć sobie dzisiaj te pole. Pokażę wam w ogóle, jak te pole dokładnie wygląda. W sumie, popatrzcie na to pole informacji, znaczy tutaj macie, żeby były widoczne te całe informacje. Pole teraz należy do Davida. Jest to jedenastka, tutaj mamy trawę, no i gotowe jest do zbioru tak naprawdę. Pokażę wam, jak to wygląda na mapie. No jest to takie już pole, wam powiem, że chyba jedne z większych. No sprawdźmy sobie ogólnie, jak to wygląda na tutaj całej minimapie. Już całkiem dużo tego terenu kupiłem, bo jak widzicie, jest to chyba tak, no nie wiem, według mnie to jest taka 1/10. Teraz sobie jak dokupimy jeszcze to, to jest 3,44 hektara, to w ogóle to jest mega dużo. A, jeszcze bym wam zapomniał powiedzieć to, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz suba, bo jest to mega ważne i wbijamy 5000 subów. Okej. No i właśnie z tym polem będziemy mieli już o wiele więcej tego terenu. I tutaj trochę jeszcze w ogóle lasu nam dojdzie, więc też spoczko będziemy mieli tutaj taki, będziemy mieli bliżej do tej rzeki. Więc naprawdę bardzo spoczko pole, dlatego już sobie weźmiemy tę pożyczkę. No i <laughs> moi drodzy, wracamy na stare śmieci, czyli będziemy zapożyczeni. Okej, no i teraz tak, czekajcie, wejdźmy sobie tutaj i tu mamy, za ile te pole kosztowało? 206, okej, to pasuje, kup. Tak, kupujemy. No i w tym momencie, czekajcie, albo sobie zaraz zapiszę gierkę, bo teraz potrzebujemy tak naprawdę tutaj, a bo tu mam fulla już, co nie? A został 1% zaledwie. Dobra, weźmy sobie to, skończmy to wypożyczenie tego, bo to w ogóle mi nie jest potrzebne, tak teraz myślę. O, to jest to, zwróć. Ok, zwrócimy sobie. No i dalej, czekajcie, gdzie tutaj mogę sobie dojść, znaczy być obok mojego sklepu, gdzie jest mój Gdzie jest mój quad? O, tutaj mamy mojego quada. No i teraz, moi drodzy, będziemy mogli sobie wypożyczyć nowy ciągnik. Znaczy, sprawdzimy sobie jakiś taki nowy ciągnik z gąsienicami, bo jestem ciekawy, czy taki w ogóle jest. I przy okazji sobie weźmiemy ten pług. Więc tak, wchodzimy sobie tutaj na P, no i mamy, o tutaj, no i duże ciągniki. I chciałem, żeby ten ciągnik naprawdę to był taki, no naprawdę bardzo duży. Więc sobie sprawdźmy, czy moglibyśmy sobie wziąć na przykład takiego, no nie wiem, case'a, jakbyśmy wzięli takiego case'a, co wy o tym sądzicie w ogóle? Kosztuje ona 685 tysięcy euro. Jest to już, no naprawdę niezły bydlak. No patrzcie, jaki on jest gigantyczny. Ale czekajcie, muszę jeszcze pożyczkę wziąć. Dobra, ten dzisiejszy odcinek naprawdę zapowiada się nieźle. Możemy sobie trochę poszaleć, więc bierzemy sobie mega dużą pożyczkę. I tak. Czekajcie, duże ciągniki. Czy na pewno ten czerwony będzie ok? A może klasika lepiej, żebym sobie wziął. A nie, bo klasika ja już mam w takiej wersji. To wiecie co? A sprawdźmy sobie, jakie są w ogóle tutaj pługi. Bo to też jest ciekawe. A mamy taki i taki z tych większych, co nie? No dobra, bo tutaj reszta, te pozostałe pługi to są już takie bardziej, wiecie, typowo z modyfikacji. Okej, wiecie co? Weźmy sobie może takiego Fenda, co o tym sądzicie? <laughs> Ten Fendt w ogóle bardzo tak specyficznie wygląda, co nie? Szkoda, to, nie, bo to jest modyfikacja jakaś. Naprawdę sorki, moi drodzy, że ja tak długo tutaj się nad tym zastanawiam, ale to musi być naprawdę bardzo dobry wybór, więc, a to ma opcję tego? Gąsienicowego układu? Nie, nie ma takiej opcji. Lipa trochę. Okej. Wiecie co? Weźmiemy sobie tego Fenda, który wygląda według mnie no turbo zabawnie. Pierwszy raz widzę, znaczy pierwszy raz, ogólnie nie, rzadko kiedy widziałem takie ciągniki i też wydawało mi się, że one, że no nie, to tak dla mnie mega dziwnie wygląda. Widzicie w ogóle, jak ten ciągnik wygląda? Ten cały przód taki wydłużony, z tyłu tak tutaj, no naprawdę mega dziwnie wygląda, ale i tak sobie go weźmiemy. Więc tutaj nie potrzebujemy dużo tych koni mechanicznych, albo tu mamy wybór gąsienic standard, albo 3 metrowe. Nie, niech będą standardy US albo EU, niech będzie to EU. Tutaj chyba, <laughs> tutaj wiecie, czemu jest takie wielkie w tym EU ten? Tutaj taka moja dygresja z mojej strony, wiecie czemu? Bo tutaj te wszystkie pewnie te rzeczy, które zabierają też całe spaliny i w ogóle i te wszystkie katalizatory tam i wydaje mi się, że to jest tylko i wyłącznie przez to, ale mogę się mylić. Jeśli wy też tak sądzicie, to napiszcie w komentarzach. Dobra, wypożyczymy sobie tego tutaj pięknego ciągniczka. No i oprócz tego fędzika weźmy sobie ten pług, a pług, moi drodzy, to będzie, już wam pokazuję który, a chyba już wam pokazałem, a no właśnie, pokazywałem wam już, będzie to właśnie ten. Konfiguracja standard albo z paczkomatem.
Nie, weźmiemy sobie ten standard, wypożycz. Ok, jest to tutaj, jak widzicie, pług z firmy Kverneland. To jest największy pług ogólnie, jakby ktoś nie wiedział. Więc już sobie zabieramy ten pług. No i tym fędziorem sobie pojedziemy. I ten fędzior to w ogóle tak ciekawie tutaj wygląda. Podczepiamy sobie ten pług. No i możemy sobie już ładnie jechać w stronę tego mojego nowego pola. Czy ja tędy wyjadę w ogóle? Chyba powinienem dać radę, co nie? Okej. Weźmy sobie F1 kliknijmy. Czy my tu mamy jeszcze jakieś inne opcje? Nie, tu chyba wydaje mi się, że to wszystko wygląda tak no standardowo. Kliknijmy sobie jeszcze na C. Zobaczmy, jak to w środeczku wygląda. Kierownica jaka ciekawa. O kurka wodna. Pierwszy raz taką kierownicę widzę. Z tyłu ten cały zaczep też tak wygląda, wiecie, tak bardziej technologicznie. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle tak można to nazwać. Tutaj, no w środeczku też naprawdę wygląda to interesująco i tak nowocześnie. Czuć tą taką świeżość. Ogólnie to piszcie w komentarzach, jakie chcecie następne odcineczki. I jeśli też macie, chcecie coś wiedzieć o tym farmingu, to również piszcie, możecie się pytać. Ja na każdy komentarz wam odpowiem. Dobra, więc teraz tak, zróbmy sobie jeszcze tutaj taki coś jak save game. Czyli tak po angielsku teraz powiedziałem trochę. Jeszcze raz dla pewności, ja wolę być pewny. No i okej. Sobie te całe pole tutaj ogarniemy. I tak, rozłóż pług. Działa to czy nie? A, bo on się tam rozkłada jakoś. Okej, no dobra. Zaczniemy sobie z tej strony. Znaczy ja, moi drodzy, powiem wam szczerze, nie lubię korzystać właśnie z pługów, bo no, jednak dla mnie kultywator jest o wiele lepszy. Ok, teraz zezwól na tworzenie pól Y, ogranicz tylko do pól. Dobra, opuść. No i teraz zacznie to działać. Czy mam rację? Mam oczywiście rację, moi drodzy. No i patrzcie jak... Myślałem, że ten Fendt nie da rady, ale jednak w tej wersji takiej najbardziej podstawowej on jest, właśnie ten Fendzik, a on i tak daje radę. W ogóle patrzcie, jaki gigantyczny jest ten pług. Widzicie to? Animacja tego tutaj, tej orki, tak właśnie się prezentuje, jakby ktoś nie wiedział. Ja już wam ogólnie pokazywałem orkę w tej serii, więc jakby wiecie, też tutaj nie chcę tego jakoś cały czas tak samo komentować. O ja, dobra, tutaj ciężko skręcić w ogóle. A o co tu chodzi ogólnie, że obróć pług? To mi daje to, że mogę sobie później... A, to chyba zależy od pozycji ogólnie, jak tutaj właśnie będę chciał to sobie robić, co nie?
No i sobie obróciliśmy, no i teraz klikamy sobie V. No i możemy sobie lecieć już dalej. Ogólnie ja wam chyba pokazywałem, co nie, że ten pług ma 7 metrów szerokości. No jak na pług to już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na pewno ma 7? Nie, <laughs> pomyliłem się, 6 ma. Jednak ma 6, ale tak czy siak, no widzicie, że jest ogromniasty ten pług. Kilka tutaj poprawek będę musiał nałożyć po tym odcineczku, bo widzę, że niestety no te moje... Oj, przepraszam za budzik. Ta moja orka nie jest tak do końca idealna, więc tutaj jeszcze trochę będę musiał popracować nad tym. Ale to, moi drodzy, wszystko się ogarnie już pomiędzy odcinkami. Kolejny odcinek, tak jak mi się wydaje, może być czasami z... O, ja tutaj mam problem już, bo nie uda mi się tak pojechać. Teraz bym właśnie musiał chyba sobie obrócić, tak mi się przynajmniej wydaje. A wracając do tematu. Kolejny odcinek, jaki by był, to prawdopodobnie będzie z jakichś zbiorów albo będzie ze sprzedaży świń. Ale to się jeszcze zobaczy, bo nie jestem pewny. I tak naprawdę, no to wiecie, no zbliżamy się już do takiego momentu, że tych tematów na odcinki będzie coraz mniej zaiste, ale będę się tutaj cały czas starał na bieżąco coś wymyślać dla was. I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że kilka nowych modyfikacji wyszło. No i te modyfikacje możecie sobie pobrać na ModHubie. Ja sobie już te modyfikacje wgrałem. Tam na pewno były wózki jakieś widłowe z JCB. Chyba to były wózki widłowe, o ile mi pamięć nie myli. Tam jeszcze był kombajn i kilka jeszcze innych rzeczy było, więc możecie sobie sprawdzić. Ale długo trwa tutaj ta orka, to jest hicior. W sumie mógłbym nawet powiększyć sobie te pole, bo widzę, że tutaj jest w tych niektórych miejscach tyle wolnego miejsca, w tych niektórych miejscach jest tyle wolnego miejsca. No po prostu w tych obszarach niektórych jest dużo wolnego miejsca, więc mógłbym sobie jakoś to powiększyć. Patrzcie, jaki to jest w ogóle ładny ten. Jaki ładny strumyk. To zobaczcie sami. No, wygląda mega, mega ładnie. Zobaczmy sobie z bliska. Nawet słuchaj trochę, jak ta woda leci. Kurde, ale ładny jest ten fędzier. Może kiedyś będzie mnie stać na takiego. Na <laughs> razie to jestem bankrutem w sumie, bo pożyczyłem trochę kasy. Ale moi drodzy, ja już tyle pieniędzy wisiałem bankowi, że mnie takie liczby, nie 100, 200, 300, 400 tysięcy, mnie to nie przeraża. Ja wręcz czuję wtedy większą modyfikację, taki dreszczyk na plecach, że wiecie, muszę działać, żeby oddać te pieniądze. Nie mogę być leserem, muszę po prostu działać. Dlatego właśnie lubię... Ja jestem trochę jak taki stary hazardzista, <laughs> można by powiedzieć, ale wiem, że to może mieć taki niezbyt <laughs> przyjemny wydźwięk. Dobra. A, w ogóle jeszcze nie musi być odcinek na pewno o tych może świniach czy o czymś innym. Czasami będzie mógł być jeszcze odcinek o O moich drzewach, o moim lesie, o moim lasku, który chciałbym sobie niedługo tutaj wyciąć cały, ale to się jeszcze zobaczy. To się jeszcze zobaczy, bo nie jestem tego pewny tak na 100%. Kontynuujemy sobie tę naszą orkę. Jak widzicie, tej orki zrobiliśmy już naprawdę bardzo dużo. I tak jak wam powiedziałem, jest to orka tutaj łąki, bo nie chciałbym, żeby ta łąka tutaj była. W ogóle mógłbym sobie połączyć te dwa pola, jak widzicie, ale ja chyba zostawię sobie cały czas tutaj te dwa pola, żeby to było tak rozłącznie, rozdzielnie. No i tak to właśnie wygląda. Dobra, dojdziemy sobie tutaj do końca i tak naprawdę zakończymy ten odcinek, bo nie chcę też zbytnio przedłużać. Dobra, niech będzie tak. I co? No mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. I mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę oraz suba i mam nadzieję, że się widzimy już w następnych odcineczkach. Więc ja wam życzę miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności o której oglądacie ten odcinek. I jeśli ktoś wytrwał do tego momentu, to niech napisze w komentarzu kaktus. Więc trzymajcie się i widzimy się już w następnych odcineczkach. No to nara, nara, elo.